Cześć, cześć, cześć i czołem, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcineczku. Jak widać, jesteśmy znowu na kosatce, kurwa. <laughs> No trochę jest to takie, e, jakby to powiedzieć, żenujące, że znowu robimy kosatkę, misje przygotowawcze, ale że tak powiem, napad trzeba przygotować, a nie mam nic przygotowane, więc bez zbędnego pierdolenia będę się tutaj będę sobie robił i coś tam w międzyczasie wam opowiadał. Eee, aha, wiecie co? Jestem jednak kretynem, bo bodajże nie mam... E, no, też tak myślałem, nie mam kamizelek. Mm, będą mieć jak berety, no to tak się misji nie powinno robić, no ale zobaczymy. Mniejsza. Yy, tak, na pierwszy odstrzał idzie przygotowanie kosadki. Teraz wam powiem... Wiecie, tutaj tylko musimy podpłynąć z tej strony. A jeszcze można, chyba z, jeszcze z jednej można było do tego punktu. Ojej. Dobra, płyńmy tam. I powiem wam tak. No ogółem czemu znowu G T A i czemu kosatka nic ciekawsze? No de facto no nie wiem, co mam, mam wam pokazać. Z G T A ja napady akurat robię w, z grupą znajomych. Oni nie chcą się zbytnio angażować w jakieś nagrywania i tak dalej. Kolejna sprawa, no, że tak powiem, teraz tam tydzień temu miałem ostatnie egzaminy na studiach i czekam teraz na ocenę, też przez to nie, nie nagrywałem. Nie miałem po prostu czasu. I jeszcze jest taka sprawa. Czekajcie, jak się tych rakiet używało? Nie, nie wiem, jak się to kurde. No, że tak nie miałem czasu, to nawet nie grałem w nic, w sensie nie grałem sobie w Minecrafta nic i tam nic takiego nie przygotowałem do odcinka. Aha, to oni do mnie strzelają. Czekajcie, jak się tu zanurzę, on się zanurzył, że mnie nie widział, ciula. No dobra, ale ja bym chciał wiedzieć, jak się strzelało. Aha, wiecie co jest najlepsze, że... O. I czym ja to... Kurde. Wiecie co, powiem wam za chuja, nie pamiętam, jak się używało tych rakiet w kosatce. No tak jak mówiłem, ja będę nagrywał G T A, jak nie grać w G T A. Dobra, nurkuj, nurkuj, ja bym chciał... Dobra, widzę tą łódź. Czekajcie, czekajcie.
Coś się rozdupcyło. Ale co to za bardzo nie wiem. Chyba jakąś łódkę rozdupcyliśmy. Czekajcie, jak ja wejdę, to jest tu. Mnie pewnie na powierzchni zrespi. Bo tak to kosatka się chyba zatopi, jakbym tak wyszedł. Chociaż czas gra. No. I tak właśnie jeszcze kończąc temat, że nie miałem zbytnio czasu, to powiem wam, że no w Minecrafcie sobie nic nie przygotowałem, tak jak powiedziałem, no i też yy, yy, jak dobrze wiemy, czasy są niepewne, niefajne i zaraz mnie zabiją. I że tak powiem, no nawet ostatnio miałem czasu zbytnio grać w jakieś różne gry. No ale jakoś tak teraz stwierdziłem, że dawno nie było materiału, trzeba coś nagrać. Kurde, teraz tu będą do mnie strzelać, więc tak stwierdziłem. Dobra, tak przekąsek się nie je, czekajcie. Ta, potańczymy se, nie o to chodziło. Coś kliknąłem na nim, nie chyba caps locka. Tak to jest, jak się nie znasz na G T A. Dobra, idziemy z kałachem. Dobra, tu wiem, że chyba się schodziło na dół, ale nie wiem, czy tu będzie jakiś frajer. Na dzień dobry. Gin szmato. Dzień dobry. Ja bym sobie poprosił teraz tylko przekąski. Dobra. Jedną głowę wyłapał. I to jest, to jest, jest najlepsze, bo... Oho. Nie wiem, skąd ta ciula strzela do mnie. Dobra, dostał banie, banie leży. Możemy iść, ale jest blisko, widzicie? Ty, patrzcie. Ja się sklinowałem. Bez sensu. Dobra, bierzemy to i spierdalamy. Całe szczęście, że tutaj to dość blisko, już drugi raz mam w tej misji takie szczęście. Aha, ogółem zwiadu, zwiad zrobiłem, bo z tego co ja robiłem ten zwiad, jak jeszcze była możliwość osiągnięcia, znaczy była większa szansa na zdobycie yy, diamenta, bodajże to było chyba z dwa tygodnie, tydzień temu, nie wiem, naprawdę teraz moje poczucie czasu jest słabe, ale to jest to, że to znaleźliśmy to pikuś, nie? Teraz to trzeba dopłynąć do majna okrętu. I tak de facto nie wiem, czemu on nie chce mi płynąć.
I mam nadzieję, że jakoś uda mi się w miarę szybko. Dobra, zajebią mnie. Tak coś czuję. No też tak czuję, ale ty, jakiś... Nie wiem, czy mi klawiatura się nie rozłączyła. No de facto ja zawsze się z tą misją męczę. I teraz co najlepsze, że dalej te fiuty będą do mnie strzelać. Kurwa, sam się rozjebałem. Ty, ale jaki bezsens, kiedyś normalnie szło wskoczyć, chyba że to przez to, że mam broń. Dobra, trochę polamimy w tą grę. Ja bym chciał ogółem tego ciula zdjąć. No, wykończenie helikoptera bez tego no jest bezsensownym posunięciem, ale myślę, że ja to rozegram inaczej. Teraz znowu zdechnę. Dobra, nie, nie, nie zdążyłem nawet otworzyć kurwa menu przekąsek, jaki bezsens kurwa. Jakby cię tu ciulu załatwić? Ja nie, chyba de facto nie mamy... Czekajcie, jak ja tak przelecę. Dobra, wiecie co, zrobimy tak, ja bym musiał gdzieś e, in, inny patent.
Seven hours later.
Bo ten ciula będzie mnie gonił. Dobra, niech on tu. Fajnie byłoby zejść na wyspę, bym go zestrzelił po prostu z er pe gie. Bo przekąsek też nie mam i będzie musiał uzupełnić. Patrzcie, to masakra, kurwa, no nie zrobię tego. Yy... Dobra, czekajcie, jakoś na szybkości może. Właśnie, uff, chyba się udaje, mnie teraz zabiją, to będzie przypał. Dobra, udało się. Jak widzicie, można zrobić to w taki ma bardzo słaby, profesjonalny sposób, bez kamizelek, bez wszystkiego i bez... E, no. Tak to ujmę i czekajcie, w ogóle zobaczę jeszcze, co nam zostało. E, osiem minut odcinka, nie chciałem robić jakiegoś długiego, więc zobaczę, może to jakoś przerabiamy jeszcze, zobaczę mniejsza. Co mi zostało? Zostało mi uzbrojenie, czyli komandos i tłumiki. Tylko tego co wiem, to czekajcie, komandos i wyposażenie to już mam. Aha, to patrzcie, to prawie wszystko co zrobiłem. Dywersja? Hmm. Nie, do tego chyba nie trzeba. Zostało mi uzbrojenie, dobra, to wiecie co, zróbmy tak. Ja sobie najpierw, e, najpierw sobie, czekajcie, najpierw zróbmy sobie tak, bo jeżeli jest misja w terenie, to jest broń. Eee, E, zrobimy inaczej. Zrobimy jeszcze inaczej. E, de facto... No ja wiem, że to będzie gdzieś w centrum, przeważnie jest to. E, teraz tak. Szybka podróż, jeszcze nie jestem jakoś zbytnio obyty. Więc na pewno nie tu, aha, to jest moje obecne miejsce. Ja bym fajnie byłoby gdzieś tu, no ja myślę, że tu sobie podpłyniemy. E, płyń, biały wielorybie, płyń. Jak ostatnio rozkminiałem, jeżeli byłaby taka możliwość, ile, ra ile razy nasz, e, <laughs> nasz rosyjski kompan z tego statku Paweł zginął. No nie no, tak się żarty żartami, ale... Znaczy żarty żartami. No, nie jest nic ciekawego się nie dzieje. O, więc może nie ruszajmy tego tematu, grajmy. Teraz tak, jakby zdobyć tu tą broń. Musimy zobaczyć jeszcze tak, jak czekać ekwipunek, przekąski. De facto ja nie mam już żadnych przekąsek, nic nie mamy. Ale przekąski są tutaj do uzupełnienia, tylko ja jestem po prostu na tyle... E, czekajcie, jestem na tyle dzbanem, że ja nie ogarniam... No widź, nie ogarniam gdzie tu co jest na tej kosatce. Where is this? E, dobra, tu, tu. Czekajcie, tu się szło? O, i tędy, i tu jest kuchnia, i tu można było sobie wziąć, uzupełnić e, nasze przekąski. Aha, w sumie jest... Czemu nie działa spacja? O, dobra, mniejsza. Mniejsza, uzupełnione. uzupełnione. Yy, tu, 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 tu. Dobra, wróćmy na górę. I pójdziemy co zrobić teraz, jak mam przekąski. No pancerz, pancerz, nie wiem czy to mogę sobie wziąć kamizelkę, nie wiem. Dobra, przygotujmy ten napad do końca. Jedno zostanie czasu, to coś jeszcze wam bym pokazał, żeby nie było. I tak, tak jak mówiłem, komandosa. Yy, dobra. Misja w terenie nieoznaczone bronie. O, ktoś kole pił, to chyba ja nawet piłem. Dobra, weźmy sobie mojego rzucił tego Sparrowa. Ogółem powiem wam, że dzisiaj jest wtorek, jak to nagrywam. I pewnie wrzucę to w środę, <laughs> ale powiem wam, że nie polecam wam pić w tygodniu, bo wczoraj schlałem dupę, że tak to ujmę. I tak się beznadziejnie czuję, tak człowiek jest, jestem bez energii. Znaczy, ja bym siedział w domu, nie najgorzej było w pracy, ale jakoś do przeżycia, ale no nie polecam. <laughs> No, no ale cóż, prawa młodości, czasem trzeba Może niekoniecznie w tygodniu, no ale... A. Niektórzy piją codziennie, a to co tutaj się w tygodniu można pić. Czekaj, co mam zrobić? Aha, czekajcie. Dobra, to wiecie co, to zdupcy, zdupcyłem to, bo ja nie mam kamizelek. Teraz niby przez dach się mamy tam dostać. Że tak powiem, ja nawet nie wiem, co to jest za misja, a z tymi broniami to też są takie różne misje. Czekaj, to nie jest ten, to, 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 to nie może być ten budynek, to nie będzie ten? Aha. Czekajcie, on będzie do mnie napierdalał, czy jeszcze nie? Nie, to też nie jest tu. Się zastanawiam, do którego biurowca mam wejść, czekajcie, bo to jest kurwa ta kropka. To jest chyba to. Kurwa, jebane lampy. Dobra, chyba nie wybuchniemy. Mam nadzieję, zawsze ten helikopter mój jest taki rozpierdolony. Wejdź do biura. Aha, rozumiem, że to są ci. De facto wiecie co? Dobra, czekajcie, tak. Weźmy sobie auto, autoszmatę. Dobra, czekajcie, bo teraz tak, teraz musimy tu. Eee, może być ciężko. Mo- mogę zaraz umrzeć, znowu po raz kolejny. Dobra. Kolejny leży.
Nie wiem skąd ta ciula strzela kolejna. Dobra, wbiłem do biura, to to też będziemy się napierdalać bodajże jak ich zabiliśmy. Aha, dobra, to jest ta misja, czekajcie, to jest... Dobra, ten, ten, ten zdech. Ten zdech, teraz czekajcie, zrobimy szybko ekwipunek, przekąski. W ogóle moim zdaniem mogliby dodać, że można... Aha, klikałem Q, że można by na jakimś kurwa innym guziku yy, po prostu dodatkowe klawisze sobie zaprogramować. Na przykład w Wiedźminie tak na przykład macie, nie? Że tam... Tam jest szyba, wiem, że tu będzie frajer strzelał. Dobra, czekajcie, tu frajera nie ma. Tu, tu ktoś będzie. Dobra. Dostał głowę. O kurwa, ty ze szczerbą wypierdalaj. Dobra. Bo tu któryś z nich musiałby mieć być do przeszukania. Dobra, czekajcie, tu chyba się laptopa hakowało. No hakuj to, kurde, nikt do ciebie nie będzie teraz chyba strzelał. Oh. O Jezu, nie lubię tego. Nigdy tego kuźwa znaleźć nie umiem. trzydzieści siedem, jeszcze to co chwilę mi się zmienia, to jest też takie mieniące się w oczach, jeszcze w dzisiejszym moim stanie to naprawdę zarąbisty pomysł z hakowaniem takich rzeczy. Aha, przełączyło się, dobra. A udało się złapać. Ręce pokrwawione, jak na, jak na wojownika przystało. Dobra. Nieoznaczone bronie są. To są te, chyba jo. Dobra. Czekajcie, jeszcze zamiast R P G to... Co to jest? No fajne, tego nie... Te, tego... To jest z tego co postrzelać. A ja z tego postrzelam trochę. No, z tego co nie strzelałem. Kurwa, jak ja uwielbiam się klinować takim gównianym tym. Dobra, teraz wystarczy chyba spieprzyć stąd. A raczej na pewno.
Dobra, to na parter zjeżdżam w takim bądź razie. O, dobra. Helikoptery nas gonią. Jak tutaj zdechnę, to będzie przypał. Dobra, spierdalamy. Jak na prawdziwych bojowników przystało. De facto. No nie, nie będę ich do nich strzelał, bo to strata czasu. Można im uciec i to jest najlepszy patent na robienie takiej misji, jak mi tam tłumaczyli. No jeszcze wprawy nie mam, no zapominam o kamizelkach. Ja myślałem, że czasu zostanie, ale już kurde dwadzieścia minut się wpieprzę z tym. O. Pewnie tak was zanudziłem przez te dwadzieścia minut, no ale trudno. Dobra, udało się załapać na E, bo czasami to tak dziwnie wyskakuje i raz też, znaczy ani razu nie rozbiłem helikoptera, ale no tu mogłoby być blisko, bo dość, że tak powiem, ostro pikowaliśmy na dół. Okej, no to jak tu mamy, to teraz będę mógł wam nie, pokazać coś. Ostatnio była też promocja na autko. Promocja, znaczy było do wygrania i bodajże jest napad gotowy. Dobra, napadzik mam gotowy. To siemanko, trzymaj się mordko. A ja lecę wam coś pokazać. No to z mapy nie odpalę. Było autko za wyścigi uliczne. Albo nie, czekajcie. Nie uliczne. Teraz nie chcę sprowadzić ten błąd, ale wiem, że było jakieś autko za jakieś wyścigi. Pewnie wy jesteście bardziej obeznani niż ja. Więc no. Yy... Gdzie to, gdzie by to było? Czekajcie, ja muszę sobie zaznaczyć na mapie. O je, to jest tu, bodajże. To wam pokażę jeszcze to autko, jak wygląda. Fajnie, fajnie, bo mi się chyba strasznie podoba. Tylko niestety nie mogłem go... Nie mogłem go stuningować tak, jakbym chciał, bo nie mam jeszcze setnego poziomu.
Więc tak jakby muszę po-, podekspić, e, postać do setnego i wtedy zrobimy mu absolutny tuning, taki jak, jaki bym chciał i żeby to autko faktycznie wyglądało w stu procentach, tak jak należy, znaczy wyglądać wygląda, ale żeby, no wiecie mi chodzi, żeby go dopieścić, o tak to daj, nazwijmy. Ojej, mi się spać chce, kurwa, masakra. O, a to auto to nie wiem skąd się wziął, chyba za dniem. A, już wiem skąd, tam to też wygraliśmy, bo to chyba był, e, trzy wyścigi trzeba było zrobić. No ale jak widzicie, o, tak się moja, tak się to autko prezentuje. To jest, e, bodajże supercar. No de facto jakoś, e, drifta nie ma fajnego. Ale fajnie przyspiesza. No oczywiście nie, nie, nie mój, bo nie mam, e, go stuningowanego. Aż na tyle. No ale mniej więcej tak się prezentuje. Oczywiście to nie jest wszystko, będę go jeszcze, tak jak mówię, modyfikował, więc go można schować do garażu, bo szkoda byłoby go zarysować. Pokażę wam go jeszcze później, jak go sobie stuningowałem, bo tak jakby ten, e, wersja koloru, który będzie na niego nałożony, no dla mnie jest na razie niedostępna. No i cóż, no to byłoby chyba na tyle w dzisiejszym odcinku, nie chcę robić jakiegoś super długiego. No i tak w sumie no <laughs> są trochę nudne te odcinki, nie może wyszedłem z sprawy, bo jak wiecie, no, na starym kanale to jednak jakoś tam tych, e, tą widownię, widownia była większa. Chętniej to oglądaliście. Nie wiem, czym jest to spowodowane, może wyszedłem z sprawy, może jestem, no nie wiem, no naprawdę nie wiem, więc cóż, nie będę was zanudzał. Trzymajcie się cieplutko w tych ciężkich czasach, dużo zdrówka. No i cóż, do następnego.